Runda pierwsza. Lokalizacja w mózgu. Na początku przyjrzyjmy się, gdzie to wszystko się dzieje. Afazja Broki pojawia się, gdy uszkodzony jest obszar Broki. To taka mała fabryka zdań w płacie czołowym lewej półkuli mózgu. To miejsce, gdzie słowa powstają jak na taśmie produkcyjnej. Gdy ta fabryka ulega awarii, mówienie staje się powolne, a zdania wyglądają, jakby brakowało im składników. No wiecie, jak burger bez bułki. Afazja Wernickiego natomiast pojawia się, gdy coś dzieje się w płacie skroniowym, a konkretnie w obszarze Wernickiego. To tutaj mózg tłumaczy dźwięki na słowa i zdania. Uszkodzenie tego obszaru sprawia, że wypowiedzi brzmią jak z innego wymiaru, są pełne neologizmów i słownych pomyłek. Gdy Broki to fabryka, to Wernicki jest jak centrum obsługi klienta w sklepie językowym. Ale w przypadku uszkodzenia centrum obsługuje Was w języku, którego nikt nie rozumie, nawet pracownicy.